Cześć, siemanko, witam was serdecznie w kolejnym vlogu. Tak jak widzicie, tutaj przywieźliśmy, dzisiaj mamy poniedziałek, zaraz będą miały tydzień, nowe tutaj sztuki mięsne. Tutaj tak, dwa wzięliśmy troszeczkę większe, bo nie było z czego więcej wybrać. Te mniejsze, około siedemdziesiąt pięć kilo waga. Wiekowo to chyba coś około dwóch miesięcy mają. Tutaj co najważniejsze towar, yy, wszystko polski, wszystkie kolczyki polskie. Docelowo chcieliśmy zakupić sześć sztuk, ale niestety no nie było tak naprawdę z czego tak wybierać, więc stwierdziliśmy, że po prostu jak mamy już coś kupować teraz, takie mamy inne trochę podejście, to już kupić coś lepszego, żeby to od początku w miarę rosło. I tutaj to te mają około dziewięćdziesiąt kilo, także większe dwie sztuki. Zaraz będzie jak są u nas tydzień. I tak. Na tą chwilę biegunek nie ma. Tutaj jeden tylko troszeczkę się pojawiło u niego na dwa dni po przywiezieniu, ale już sytuacja opanowana. Jedziemy starym systemem, tutaj moim, znaczy starym, no. Tak już odchowaliśmy tym systemem około osiemnaście cieląt, nic nie padło, biegunki były opanowane, więc lecimy teraz też z następną tutaj partią w ten sam sposób, a mianowicie, no wiem, że sporo tam było komentarzy, że te byki są, nie wiem, za mało tego mleka dostają, za mało wody i tak dalej. Słuchajcie, jeśli byczek ma mieć biegunkę, to on nawet niech dostaje cztery pięć litrów dziennie i będzie gorzej wyglądał jak ten, co dostaje tutaj u nas literek. Dostają także w obiad po dwa litry samej wody. Jeśli występuje biegunka, to dodajemy elektrolity. No i ten system się już sprawdza. Tak samo tutaj na szczęście opanowana sytuacja. Pierwsze dwa tygodnie mi się wydaje, że są najgorsze, bo połowa czasu już za nami. Yy, tak, jeśli chodzi tutaj na razie kasłanki też nie ma. Też wiadomo, lubi kasłanka wystąpić po zmiennych warunkach. Ale obserwujemy i w razie czego będziemy szybko reagować. Cielaki naprawdę na razie ładnie pobierają mleko. Widać, że były przyzwyczajone do odpojenia chyba już z kubełków. No mleko w cenie po trzy złote, więc myślę, że i rolnicy też pewnie większość już po prostu odchowuje na preparacie mlekozastępczym, nie dają mleka. I tak właśnie będzie no. I u nas też. Te mleko też sprawdzone. Pokażę wam, jakie teraz dajemy.
Też się nic nie zmieniło, te same mleko. No taniej nie jest, no ale co poradzić. Najważniejsze, aby tych biegunek nie było. Niech to mleko nawet będzie droższe, ale odchowane cielęta jak należy. To tak, na razie mamy pięć sztuk, ale docelowo będziemy potrzebowali dwanaście, czyli będziemy się teraz też starali w najbliższych tygodniach podokupować jeszcze i w innym pomieszczeniu odchować, nie tylko tutaj. Bo tak, tutaj te sztuki, co są na łańcuchach, one będą jeszcze no pół roku, ponad pół roku i, i po prostu będzie trzeba tutaj w ich miejsce już mieć takie, chociaż żeby miały te pół roku. Nawet lepiej by było, żeby troszeczkę starsze były. No tak naprawdę to, żeby miały po prostu ten rok czasu, byłoby najlepiej na łańcuch wrzucać. Wtedy mniejsze mamy przestoje na łańcuchach i co roku zmiana tutaj byczków, no ale tutaj na razie po prostu też jest okres jesienny. Właśnie tak październik, listopad, grudzień staramy się zawsze tych cielaków już nakupować, żeby po prostu w okresie zimowo-wiosennym to poodchowywać, bo wtedy jest też najwięcej czasu. Można tutaj wszystko przypilnować, się zajrzy parę razy dziennie, się nasłuchuje, też nie ma tych kasłanek i tak dalej, tak? Tutaj jeśli chodzi o paszę, co dostają, no to standardowo też idzie ona sieczka cięta z lady. Yy, teraz takie są tutaj właśnie mniejsze, te siedemdziesiąt kilo, około osiemdziesiąt pięć, więc jeszcze im dokupiłem musli, żeby te pierwsze dwa tygodnie na tym musli też były. No jakoś tam na razie rewelacyjnie tej paszy nie pobierają, ale już zaczynają, więc nie jest źle. I zaraz będziemy zmieniać na... A, i jeszcze do tego musli dodajemy owsa. I będziemy zaraz y, zmieniać lekko żywienie na kukurydza. Takie w granulkach starter. I do tego będzie jeszcze kukurydza, tak? Tutaj w tym musli no mamy, bo to jest sanowskie musli, to ziarna są tutaj pogniecione, ale będę dawał całe ziarno, więc póki będą trawiły, to będą lecieć na tej paszy. A jak to zobaczymy, że w kale już przestają trawić owies czy kukurydzę, będzie szła cała, więc będziemy zmieniać na śrutę, będziemy mielić. No i tak się to prezentuje. Dzisiaj po śniadanku, więc szybka nagrywka i biorę się dalej za robotę, bo cały czas jest co robić.
No i teraz mamy wszystkie bydło tak naprawdę tutaj w starej oborze i w nowej. Pojechało te szesnaście sztuk. Cała wiata była opróżniona. Odcinek już niebawem, także musicie chwilę jeszcze poczekać. Poczekajcie, światło zapalimy. I, i będzie odcinek ze sprzedaży, jak tam te wyszły te sztaty sześć sweetów. No i moje T H F-y. No i tutaj już też byczki. Takie teraz dużo miszmasz było, bo w czwartek przyjechały i nowe sztuki. I także yy, w sobotę tutaj wpędziliśmy z pastwiska sztuki. I tak cały czas myślę, czy nie dokupić do nich takich roczniaków. No wiadomo, koszt nie mały, bo tam pewnie trzeba będzie około trójki wyjąć za sztukę. Ale żeby w tej wiacie było docelowo te dwadzieścia sztuk, bo na razie tutaj mamy siedemnaście. I z tym bardziej, że tutaj sześć sztuk jest po prostu już rocznych i one by były wcześniej sprzedane i byłoby więcej miejsca i po prostu lepsza dochodowość, jakbym chyba jeszcze dokupił ze trzy. No zobaczymy, jeśli coś się fajnego trafi, to na pewno sztuki będą dokupione. Tutaj już byczki się też trochę obtrzaskały, już przestały się drzeć do tamtych. No i co? Na paszowozie cały czas. Śruty dostają kilogram na sztukę. I tak będziemy chować. Zobaczymy, co wyjdzie. Także niedługo następne odcinki. Będę wam pokazywał, co tam zostało zakupione. Oby się poodchowywały, tak jak te sztuki, zobaczcie, przeze mnie odchowane. Ładne kulki, naprawdę nabite na pastwisku. No tutaj ten sweetek jeden był od początku słabszy, ale źle nie wygląda. Ważne, że ma chęci do życia. Tak widzicie, te moje sześć, o, te największe też ładnie odchowane. I dobrze tutaj mają. Wypuszczamy ich co drugi dzień tutaj na dwór, yy, bo do ścielenia słomy, żeby ładnie porozściełać po całości. I tutaj w tych kojcach sobie brykają. Także zapraszam na niedługo odcinek ze sprzedaży. Myślę, że rozliczenie w tym tygodniu przyjdzie. Może już na weekend będzie odcinek nagrany. I zapraszam do obserwacji kanału. osiemdziesiąt procent ludzi, co powraca na mój kanał, nie subskrybuje, więc zapraszam serdecznie, żeby być na bieżąco i do usłyszenia.